Bardzo dobrą formę prezentuje w rundzie wiosennej druga drużyna Zefki Kobyla Góra, która nie przegrała w tym roku żadnego ligowego spotkania. Na jedną kolejkę przed końcem sezonu w klasie B podopieczni Radosława Dolaty zajmują czwarte miejsce. Zefka w minioną niedzielę pokonała przed własną publicznością ostatni w tabeli LZS Mikorzyn 3-2, prowadząc do przerwy 3-1. Na listę strzelców w zespole gospodarzy wpisali się Oliwer Kozłowski, Sebastian Kucharski i Tomasz Dłubek. Dla gości celne trafienie zaliczył Bartłomiej Parzybut i w końcówce spotkania Paweł Szuba.
Brakło troszkę konsekwencji pod polem karnym przeciwnika. Mogliśmy otworzyć wynik. Nie trafiliśmy do siatki, zemściło się to z drugiej strony. Wpadły bramki dla drużyny Zefki. Przez pewien okres oni prowadzili grę, ale myśmy później utrzymali to, co założyliśmy sobie w szatni. Naprawdę zagraliśmy dobre spotkanie, ale za styl tutaj nie dostaje się punktu, więc gratuluję gospodarzom. Powalczyli i wyrwali nam te punkty.
Szczerze mówiąc, dzisiaj się borykaliśmy strasznie z kadrą. Gdzieś byliśmy osłabieni praktycznie 7 zawodnikami, stąd nawet ja osobiście musiałem na końcóweczkę wejść gdzieś tam na ostatnie 10 minut, żeby pomóc chłopakom.
Przed nami jeszcze jedno spotkanie. Fajnie, że nie przegraliśmy żadnego spotkania w tej rundzie wiosennej. No, drużyna daje z siebie wszystko i najważniejsze jest na plus.
Rezerwy Zefki po rundzie jesiennej uplasowały się na siódmej pozycji. Jeżeli w najbliższą niedzielę zespół Radosława Dolaty wygra w Wysocku Wielkim lub inne wyniki ułożą się korzystnie, to swój debiutancki sezon kobylogórzanie zakończą na czwartym miejscu.
Dobrze zaczęliśmy tą też rundę rewanżową, potem z meczu na mecz graliśmy coraz lepiej. Przytrafiły nam się bodajże 3 remisy, a tak to wszystko wygraliśmy.
Warto dodać, że duże szanse na awans do klasy A mają rezerwy Pelikana Grabów.